Cześć moi drodzy, kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy testować kebaby i to chyba jedne z najbardziej znanych kebabów. Chyba, na pewno jedne z najbardziej znanych kebabów to są giganci kebabowi. Jesteśmy na Zagłębiu Kebabów, czyli na Alei Jana Pawła II. Przetestujemy sobie trzy kebaby jeden po drugim. Będzie to Sapko, będzie to Esnaf i na koniec Tendur. Jeżeli chodzi o Sapko, no to jest niesamowita ilość ocen, bo to jest ponad 11 100 ocen na mapach Google. Esnaf to dużo mniej, bo to tam 3000 około 900 ocen. No i najmłodszy Tendur najmniej 3100 ocen. To, co mnie zaskoczyło, to to, że średnia ocen to jest około 4. Sapko i Tendur ma 4,1, a Esnaf ma 4,3. I właściwie jak na topkę warszawską to jest dość mało. A więc to mnie zastanawia. No ja powiem szczerze, że jadłem wcześniej w tych kebabach. Nie jadłem nigdy jeden po drugim, więc teraz sobie porównamy dokładnie, co jest lepsze, te składniki, lawasze, jak to smakuje. No, ocena mnie trochę zaskoczyła. Jestem ciekaw, dlaczego tak dokładnie. Mam swoją teorię, ze względu na to, że to jest kebab topka, że to są kebaby topowe w Warszawie, no to ludzie mają wysokie oczekiwania. Naprawdę wysokie oczekiwania przez to. Przyjeżdżają tutaj, tak jak w jednej opinii przeczytałem, ktoś przyjechał 300 kilometrów specjalnie tutaj, żeby spróbować kebaba. No więc to może być ten powód. No ale zobaczymy, ocenimy. No i co? Idziemy jeść. Dobrze, że jest mało osób. Jest godzina... A nie, nie jest tak mało osób.
<laughs> To nigdy nie ma mało osób.
Cały środek jest wypchany. Myślałem, bo jest godzina 12, to myślałem, że będzie bardzo, bardzo mało osób, puściutko. Ale jednak nie. Nic, no poczekamy, zobaczymy.
W którym kanale będzie?
Wie pan co, to nowy kanał dopiero się tworzy. Szukając szamy, dobrze mówię, Tomek?
Jak?
SzukamySzamy.
Szama, co ma?
Szama, jedzenie.
A, jedzenie, ale to...
To jest taki slangowo, no.
Ale typowo takie tureckie.
Jak księżulo, coś takiego.
Tak jak, ale tureckie czy coś?
Różne. I burgery, i kebaby, i domowe jedzenie, i no wszystko.
Tak? A to nowość.
Nowość.
O.
Nowy kanał, jeden film jest dopiero. Chce pan być na nim? <laughs> W sensie zamarzymy, jak pan nie chce, ale możemy pokazać jeszcze.
Tak.
Krystynę tą we włosach tamtą po lewo kamerujcie. Ona teraz się zarządza.
A wolno w ogóle nagrywać?
No, ona gwiazda jest. Krystyna.
Krystyna? Ja chciałem zamówić lawasz z baraniną, Elkę, z łagodnym sosem.
Mam pytanie, czy można sobie jakieś przebitki robić, ponagrywać tutaj w lokalu? Kogo mogę pytać? Można.
To zakładamy, że można.
Dobra. Ale znaczy pani nie musimy tam pokazywać, bez twarzy.
To znaczy pani... Tak.
Bez twarzy, dobra.
Jak coś, to twarz zamażemy.
Ładnie pani wygląda.
Spokojnie, tutaj tak fokusem jest kolega.
Mam już pierwszego kebaba. Sapko. To jest też, on jest smarowany czymś od środka, więc sam ten lawasz jest smakowy. Mięso wydaje się, już na początku, na samym początku już jest widoczne mięso. Dobra, pierwszy gryz. Ogólnie w smaku jest to bardzo dobre. Mięso jest trochę takie gumowe. Lekko takie gumowe. I to jest zarzut, który się często pojawiał w komentarzach, że no tutaj są wyczuwalne żyłki, no, jakieś tam ścięgienka. Więc rzeczywiście może być to problem. Dla mnie jakoś to mi bardzo nie przeszkadza. Sos wziąłem łagodny. On fajnie się tu komponuje, nie jest go za dużo. Nie jest go tu za dużo, wydaje mi się, że jest w sam raz. Mamy mięso. Mięsa w następnych gryzach nie jest jakoś tak super dużo. Nie jest to kebab napakowany mięsem. Ale powiedziałbym, że jest ok, w sam raz. Czuć to mięso i do tego dopełnieniem są warzywa. I jest to... Wzięliśmy najmniejszy rozmiar i wydaje mi się, że całkiem jest spoko. Zaraz przejdziemy do sosów, ale mówię, to jest na tyle soczysty kebab, że te sosy niekoniecznie są potrzebne. I warzywa są fajne, świeże. Czuć te wszystkie tekstury, różne smaki. To nie jest tak, że wszystko się zlewa. Ten lawasz jest fajny. On jest taki lekko mączny w smaku. Jest to całkiem spoko. Pasuje mi to właśnie. No i tak jak mówię, te sosy na ten moment nie są tu potrzebne, no ale przetestujemy. To, co jest w tym kebabie, ten sos, on jest fajny. On nie czujecie tutaj chemii, takiego chemicznego posmaku, a raczej taki naturalny, jogurtowy posmak, bo to jest sos łagodny. Dobra, zobaczmy teraz te sosy.
To dobre, bo domowej roboty.
Nie jest zbyt pikantny, nie pali twarzy. Tutaj głębiej jest trochę więcej mięsa. Więc nie, wydaje mi się, że mój kebab jest naprawdę dobrze wyważony. Idealne proporcje, jeżeli chodzi o składniki. Dobry jogurtowy sosik. Widać tutaj w ogóle włókna mięśniowe. No widać, że mięso kraftowe. Jedyny minus to, że to mięso jest takie twardawe. I rozumiem, że ludzi po prostu może to irytować, wkurzać, że trzeba to tak żuć miejscami. Ale nie można powiedzieć na pewno, że nie jest soczyste, bo jest. I serio, dla mnie dzisiaj spokojnie można tego kebaba jeść bez sosu.
Czyli tak tradycyjnie po turecku właśnie.
Tak. No i co? Dokończę kebaba i widzimy się w Esnafie. Jesteśmy już po Sapko. Byłem zaskoczony kolejką. Takie szczegółowe podsumowanie zrobimy na koniec. Ale to, co mi się rzuciło w oczy, to to, że w knajpie tureckiej można usłyszeć jeszcze świąteczne piosenki. Więc akurat jeżeli chodzi o osoby z Turcji, no to <laughs> jak dla mnie na plus. Dobra, idziemy do Esnafa. Zamówienie już złożyliśmy, czekamy. Ogólnie mniej jest osób, zdecydowanie mniej osób niż w Sapko. Jest tutaj, można na spokojnie sobie usiąść, będzie można nagrać i nie będziemy przeszkadzać ludziom na pewno gadaniem, bo naokoło jest pusto, no ale lokalu nie będziemy kręcić. Dostaliśmy baklawę, no ale oczywiście nie wpłynie to na naszą ocenę. <laughs> Ale miło, miło, sympatycznie. Dobra, słodka jak to baklawa jest w porządku. Ale nie zjadłem w swoim życiu zbyt wielu baklaw, więc ciężko mi porównać. Ale ogólnie fajne. Nie jest takie suche. Czuć tą słodycz. Wydaje mi się, że jest w porządku. Mamy już kebaba. Dosyć szybko przyszedł, bo no, nie ma tutaj dużych kolejek. Próbujemy. Lawasz jest bardzo cieniutki, jak papier, więc nie będzie wpływał na doznania smakowe, myślę. W pierwszym gryzie <clears throat> za dużo nie czuć.
Jemy lawasz w tym momencie i mięso. Muszę się wgryźć dalej, żeby poczuć resztę składników. Mięso jest fajne, bardzo smaczne. W ogóle tutaj nie jest przyprawione właściwie, ma jakby swój smak. Ale nie smakuje tak bardzo baraniną, jak to było w Sapko. Na ten moment fajny takie wow robi ten lawasz, bo on jest naprawdę taki cieniutki. Jak papier.
No faktycznie cieniutki, ładny.
Fajnie to wygląda. Jest też taki posmak chlebowy, taki mączny posmak. Jeżeli chodzi o mięso, to wydaje mi się, że jeżeli <clears throat> chodzi o teksturę, taki miękkość tego mięsa, jest trochę lepiej niż w Sapko. Troszeczkę, to jest dosłownie praktycznie niezauważalna różnica. Chociaż teraz trafiłem na taki twardszy kawałek. Na ten moment, pomimo tego, że to jest baranina, nie czuć tej baraniny za bardzo. Chyba głównie to jest wołowe mięso. Ale widać włókna, więc ogólnie mięso jest dobrej jakości. A teraz zobaczcie, że tutaj jest takie zagięcie, <laughs> zagłębie lawaszowe. Wydaje mi się, że mniej wyważony jest niż Sapko. Tamta kompozycja lepiej się ze sobą spinała. Tutaj głównie mam sałatę, więc na ten moment jest fajny taki efekt wizualny pod kątem lawaszu, ale on nie ma za dużo takich walorów smakowych, które by wybijały się ponad Sapko. Mięso jest delikatniejsze, ale w smaku no baraninę bardziej było czuć wcześniej. O, herbatka. Bardzo dziękujemy.
Herbatkę dostajemy.
Tak, ale tutaj właśnie to nie jest tak, że to jest bonus. Oni zarówno w Sapko, jak i w Esnafie rozdają herbatę. Właściwie każdy, no nie właściwie, no każdemu, kto tu przyjdzie po jedzenie, to dostaje za darmo herbatę, więc to nie jest żaden bonus. Na razie bonusem jest baklawa. No tak, no ale <clears throat> nie wpływa to na naszą ocenę.
Warto zauważyć, że w Sapko nie dostaliśmy.
Tak, faktem jest to, że herbaty w Sapko nie dostaliśmy, ale znaczy nie usprawiedliwiam, nie, no nie dostaliśmy. Ale kwestią jest też to, że w Sapko było mnóstwo ludzi. Tam po prostu był pełen lokal. Tu jest pusto. No i tak, jeszcze dodając do tego lawaszu, on się rozpada. Zaczyna się rozpadać, więc trzeba uważać przy jedzeniu. Jest to bardzo delikatna buła, tak?
Dobra. Ja sobie dokończę tego kebaba i idziemy do ostatniego punktu naszej podróży, naszej wycieczki dzisiejszej, do Tendura. Moi drodzy, <laughs> jesteśmy po Esnafie. Jeszcze się nie najadłem, więc jeszcze jest miejsce na Tendura. Teraz finish, wielki finish. Tendur jest to sieciówka Kebab Kinga. To jest to, czym oni tutaj królują, to jest pita, lawasz. Lawasz, który jest wypiekany na miejscu i po opiniach, komentarzach czytałem, że właśnie ten lawasz robi robotę. Że to jest coś, co świadczy o jakości tego kebaba. W Tendurze zawsze są kolejki. <laughs> Zobaczymy. No myślę, że teraz nie będzie inaczej, bo widzę, że... Chociaż nie. Ci ludzie już mają kebaby, więc jedyne co się dzieje, to tam w środku. Bo w Sapko kilka osób stało na zewnątrz. No nic. Idziemy. Jeszcze jedna śmieszna rzecz. Jak jadłem w Esnafie, to najlepsze jest to, że zapomniałem użyć sosów. <laughs> Więc nawet nie przetestowałem, jak to smakuje z sosami. Dobra, idziemy do Tendura. No dobra, w ogóle nie. Co tu mają? Lawasz. Wołowo baranie. Wszystkie są w tej samej cenie.
No właśnie też zauważyłem.
25 zł. Dzień dobry. Ja chciałem zamówić lawasza z łagodnym sosem, rozmiar L, wołowo barani. Na miejscu, tak. Ladies and gentlemen. No i mamy ostatniego kebaba. Czekaliśmy na niego długo, ale nie aż tak, jakieś 20, 25 minut. To, co jest ciekawe, to wszystkie kebaby kosztują identycznie. No jestem ciekaw, jak smakuje. Idziemy do samochodu, bo tam było mnóstwo ludzi. No nie dało się usiąść. Tam w ogóle też jest, bym powiedział, że lokal jest źle przemyślany. Z tych wszystkich metrażowo największe jest Sapko. I wydaje mi się, że te kolejki łatwiej się rozkładają, bo tutaj w Tendurze to osoby zamawiające i osoby odbierające no po prostu stoją w tej samej kolejce i robi się taki problem, no. <laughs> Robi się taki harmider. Nie, brakuje mi słowa. Robi się zamieszanie.
Zamieszanie.
Dokładnie o to chodziło. Robi się zamieszanie. Więc jakoś to nieprzemyślane. No i tutaj Kuba właśnie zwrócił uwagę, że fajnie by było, jakby Tendur zainwestował w te numerki dźwiękowe, wibrujące. I wtedy by było wiadomo, jaki kebab jest wydawany, bo w tym momencie no trzeba tam stać właśnie przy tej kasie po ten odbiór i to jest problematyczne, bo tak jak mówiłem, robi się tam chaos, zamieszanie.
Lecimy.
Szerokokątny jest, dobra. No dobra, czas spróbować tego kebaba. Ogólnie, jeżeli chodzi o takie zapakowanie tego kebaba, to jest na fajnym poziomie, takim jak w Sapko. Te opakowanie, w które je zawijają, jest takie dosyć solidne. W Esnafie to była taka aluminiowa po prostu, aluminiowa, jak to się mówi?
Mhm.
<laughs> Folia aluminiowa właśnie.
Polika.
<laughs> Więc to takie było średnie rozwiązanie moim zdaniem, a to jest takie naprawdę solidne. Dobra, pierwszy gryz. Na ten moment głównie lawasz. No i co tu <laughs> dużo mówić, jest naprawdę dobry. No, Tendur wygrywa właśnie tym lawaszem, no nie ma co tam się czarować. Fajny pomysł mieli. To mięso w ogóle wołowe, jak czekałem na odbiór i stałem przy tym ruszcie, to mówię, kurczę, ale to dobrze wygląda, jeszcze ten tłuszcz tam ściekał z tego. Oni ważą to mięso. Tak na to zwróciłem uwagę, że wszystko jest ważone. Pomimo pośpiechu, bo no, szczerze mówiąc, w Sapko nie widziałem, jak wygląda do końca praca właśnie na kuchni. Tutaj w Tendurze to wszystko było po prostu na szybko. Było dużo ludzi czekających. Jak ja zamówiłem, miałem numer 64, no to tam akurat wydawali 57, tak? I tutaj właśnie w Tendurze można to określić, ile ludzi jest przed tobą, jaka jest kolejka, no bo nie ma tych z kolei numerków właśnie elektronicznych, które po prostu ci dają. Bo tam w Sapko to nie wie się, ile osób jest przed tobą, po prostu czeka się jakiś tam czas. Więc te numery elektroniczne są wygodniejsze dla klienta, ale ciężko określić wtedy, jaka jest kolejka, ile osób, jedynie czasowo, ile się czeka. No tutaj minus za sos, bo on jest taki, bym powiedział, nie robiony na miejscu, on jest taki kupny. Tak totalnie kupnym sosem smakuje.
Aj.
Także tutaj duży minus za to. A mięso? No właściwie zobaczcie, <laughs> na razie to mam samo mięso. 140 gram.
Pokaż jeszcze. Mięcho.
140 gram mięcha.
Ładnie wygląda, no.
No, mięso wygląda ładnie. Jest dobrze przypieczone.
I jest kurczę smaczny. Właśnie ze względu na to, że jest dobrze przypieczone. I na razie nie ma żyłek. Czuć baraninę. To jest mięso wołowo-baranie. Wydaje mi się, że więcej tu jest wołowiny. Baraninę czuć, ale najbardziej baraninę było czuć w Sapko. Czyli tam ten procent mięsa baraniego jest największy. I kto jak lubi. Ja akurat baraninę lubię, smakuje mi. Jeżeli chodzi o poziom wypieczenia mięsa, no to w tendurze jest najlepiej. To wygrywa. Tendur wygrywa. I na ten moment nie czuć tutaj żyłek. Jedyny duży minus w tym momencie to jest za sos, no bo on jest po prostu sztuczny. Smakuje takim sztucznym, kupnym sosem. No i jak na razie tu też brakuje takiej kompozycji, jak dla mnie, na ten moment. Też faktem, wydaje mi się, że to przez to, że no tempo, jakim tam wydają te rzeczy, to jest dosyć spore. Widziałem tego gościa, który nakładał te składniki, to po prostu było <laughs> to rzucał, następne, następne, żeby wydać te kebaby. Chociaż w Sapko też dużo było ludzi, a ta konsystencja, to jak to były te składniki poukładane, było dobre. Ale jestem dopiero na początku, więc to może jeszcze w środku się okazać inaczej, bo w Esnafie, to tak jak właśnie pokazywałem, że tam jest takie zagłębie lawaszowe, to później było z kolei ok. Więc to był tylko taki moment tylko. Dobra, zjem tego kebaba, no i sobie zrobimy podsumowanie. Dobra, jesteśmy już po jedzeniu. Zrobimy podsumowanie w miejscu dosyć znanym w Warszawie, kładka <laughs> Trzaskowskiego. Dobra, przechodząc do konkretów. Nie ma właściwie zwycięzcy. Żaden kebab nie zachwycił tak mocno wszystkimi swoimi składnikami, ale jeżeli mam być szczery, to na pierwszym miejscu jest Tendur. I to ze względu na to, że stawiam na smak. No, lawasz mega, mega. Mięso też najlepsze. Ono było tak dobrze upieczone. Esencja smaku fajnie. Żadne mięso nie było tam nawalone przypraw, nic takiego, wszystko kraftowe, naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o takie przemyślenie lokalu, ale właściwie nie oceniamy lokalu, no ale Tendur <laughs> logistycznie to najgorzej sobie radzi z tym wszystkim.
I tak, jeżeli chodzi o pozostałe miejsca, Esnaf i Sapko, no to z tego wszystkiego <laughs> Esnaf wychodzi najsłabiej. No także tutaj, pomimo tego, że dostaliśmy tą baklawę, no to no niestety muszę powiedzieć, że Esnaf wygląda najgorzej, no i też najmniej tam osób było. Najwięcej no Sapko i Tendur. No i Sapko. Sapko wygrywa pod kątem takiego kebaba, jeżeli chodzi o jego złożenie. Ta pita też jest taka zwięzła, ten kebab wam się nie rozpada, jest ładnie zapakowany, więc pod kątem takiej kompozycji no to Sapko. Pod kątem smaku Tendur, no a Esnafie Esnaf jakby przegrywa, nie?
Można usiąść przynajmniej.
Pomimo, <laughs> tak, a właśnie to jest ten plus, że w Esnafie można usiąść, bo jest <laughs> mało, mało ludzi, więc to jest spoko. I właśnie najciekawsze jest to, że Esnaf ma najwyższą ocenę, bo ma 4,3, a pozostałe średnia 4,1. No z tym, że Sapko na 11 ponad tysięcy ocen. Więc rozumiem, że ludzie bywają trochę zawiedzeni, bo oczekują czegoś naprawdę super, czegoś poza, z innej w ogóle ligi. No te kebaby są dobre, no ale to dalej kebaby, nie? No to jest po prostu to. A ja czasami spotykam gorsze kebaby, które mają wyższe oceny, więc też tutaj jest tak, że nie do końca te oceny pokazują smak tego kebaba. No więc to jest to. A i druga rzecz. Jeszcze jedna rzecz, bo trzeba pamiętać, że w zależności od dnia, pory dnia, to czasami te kebaby mogą mieć inny smak, no bo nie wiem, właśnie jak jest duży tłum, albo jest mniej ludzi, to jest więcej czasu na przygotowanie tego kebaba. Czasami ten mięso raz może być bardziej soczyste, raz mniej. To jest dużo zmiennych, ale w każdym razie no topka to tak, te kebaby to topka. No i to jest moja opinia. Tendur pod kątem smaku, kompozycja z kolei wygrywa Sapko. No, więc prośba, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!